Jeśli zawodnicy, który z zawodników zdecydowanie do przodu, trudno będzie go potem przejść na dystansie. I dobry start wrocławskiej pary. Tomi Knudsen po zewnętrznej. Tomasz Golob, ale drugi Tomi Knudsen. Trzeci Dariusz Leć, ostatni Jacek Golob. Myślę, że zupełnie niepotrzebnie Tomi Knudsen próbuje tam zaatakować Tomasza Goloba. Walczy przecież o punkty nie tylko dla siebie, ale dla całego zespołu. I jeśli... W takiej kolejności dojechaliby zawodnicy, w jakiej w tej chwili i jadą, wówczas zwycięstwo byłoby po stronie zespołu Sparty Polska Wrocław. Ogląda się Dariusz Szleć, zostawił wewnętrzną i wchodził mu tam pod lewy łokieć i wszedł Jacek Kolop. To no coś niesamowitego. Przedostatnie okrążenie i zupełnie niepotrzebnie teraz to mi krótce. Po co tak szeroko? Blokuje, Jacek blokuje. Tomasz Golo blokuje. To mi i zostawia miejsce, w którym próbuje wejść Jacek Golo. I tak, żeby nie przechwycił Tomek. Jedzie wspaniale, taktycznie pod brata. Ale oto coś się stało. No proszę Państwa, coś niesamowitego. I wygrywają 5 do 1 bracia Golobowie.